Dwa zespoły walczące tak naprawdę o utrzymanie w kaliskiej klasie okręgowej spotkały się na płycie doruchowskiego stadionu w niedzielę dwudziestego szóstego maja. Mowa o miejscowym L Z S-ie i Prośnie Kalisz. Mecz rozgrywany w ramach dwudziestej siódmej kolejki mógł się podobać. Wynik spotkania już w piątej minucie otworzył Krystian Pawelec, który wykorzystał zamieszanie w polu karnym. Na domiar złego dwadzieścia minut później kaliszanie podwyższyli na dwa do zera. Na listę strzelców wpisał się Rafał Glapa. Gospodarze mimo niekorzystnego rezultatu nie złożyli jeszcze broni. Po faulu na Dawidzie Przybyle w dwudziestej dziewiątej minucie arbiter wskazał na tak zwane wapno. Jedenastkę na gola zamienił Adrian Lenek. Nadzieje na wyrównanie nie umarły. Świetna okazja do tego nadarzyła się chwilę później. Strzelec poprzedniego gola, będąc w sytuacji sam na sam z bramkarzem Prosny, dłuższą chwilę przymierzał się do oddania strzału. Ostatecznie z tej sytuacji obronną ręką wyszedł golkiper przyjezdnych. To wywołało niesamowite poruszenie na trybunach, gdyż kibice praktycznie chcieli już oklaskiwać bramkę. Do przerwy wynik nie uległ zmianie. W lepszych nastrojach byli podopieczni Marcina Żółtka, którzy prowadzili dwa do jednego. Po zmianie stron aż żal było doruchowskich zawodników, którzy na murawie ewidentnie zostawili dużo zdrowia. Widać było ich ogromne zaangażowanie, ale skuteczność tego dnia nie była po ich stronie. W osiemdziesiątej drugiej minucie za to ich przeciwnicy podwyższyli na trzy do jednego. Z rzutu karnego Marcina Kasperczyka pokonał Grzegorz Dziubek. Trzy punkty wpisały się na konto kaliskiej jedenastki. Nie pozwoliło im to jednak przeskoczyć w tabeli doruchowian i wciąż zaznaczeni są na czerwono, co na chwilę obecną najwidoczniej oznacza spadek. L Z S za to ten tydzień spędzi na trzynastej pozycji, czyli o jedno oczko wyżej od Prosny.
No, wiedzieliśmy, że to dla nas ciężkie spotkanie, zostały cztery kolejki, akurat gramy z przeciwnikami, które którzy walczą też o utrzymanie tak jak my. I wiemy, w jakiej sytuacji jesteśmy i tylko cztery zwycięstwa mogą nam to utrzymanie dać. I to jest pierwszy krok, zostały jeszcze trzy. Chłopacy na pewno zostawili tutaj dużo zdrowia, dużo zaangażowania, co poskutkowało tym, że wywozimy trzy punkty.
Były prezes L Z S-u Doruchów, a aktualnie kierownik, nie do końca jest zadowolony z wiosennych występów drużyny.
Trochę żeśmy tutaj się osłabili poprzez brak napastnika, który z powodów zdrowotnych przestał z nami grać. I powiem, że to, to się odczuwa, to się odczuwa i no, nie do końca jest to spełnienie. Gra na boisku jest bardzo ładna, natomiast nie przekłada się to na wyniki. Także atmosfera jest, ale nie ma tego spełnienia do końca z wynikiem trzypunktowym.
W kolejnym spotkaniu L Z S Doruchów na wyjeździe zmierzy się z Olimpią Brzeziny. To nie będzie łatwa przeprawa dla podopiecznych Wojciecha Czecha, bowiem przeciwnicy w ostatniej kolejce zremisowali z aktualnym liderem G K S-em Rychtal dwa do dwóch. Mówi się nawet, że Olimpia to czarny koń rozgrywek w rundzie wiosennej. Czy zespół z powiatu ostrzeszowskiego sprawi niespodziankę i urwie punkty silnemu rywalowi? To się okaże już w niedzielę drugiego czerwca.